Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj mam dla was poradnik do budowania. Dawno nie było poradników do budowania, bo ostatnie chyba w jakimś 2018, więc stwierdziłem, że nagram, bo sporo się zmieniło, często pytacie i jest sporo tematów, więc nagram, będzie dużo poradników. Ale dzisiaj skupimy się na 5 trikach, jak lepiej budować w The Sims 4. Oczywiście tam będą jakieś małe smaczki poza tymi trikami pięcioma, więc jakby wiecie. Sprzedam wam tego więcej. No i dzisiaj skupimy się na tym, żeby nie budować czegoś takiego, oczywiście to jest przerysowane, a budować coś bardziej takiego. Ogólnie na samym początku powiem, że ja nie uważam się za jakiegoś boga, guru budowania, tylko po prostu wydaje mi się, że całkiem nieźle buduję w tych Simsach. I jako osoba, która po prostu sama nauczyła się budować tylko tym, że często ćwiczyła, to mogę wam bez problemu chyba sprzedać jakieś triki. Mogę, no co nie mogę, no oczywiście, że mogę, no czemu nie? Oczywiście, jeżeli film będzie przydatny, możecie zostawić łapkę w górę i w komentarzach powiedzieć, czy wam się przydał ten filmik. A my już nie przedłużając, po prostu zacznijmy od tego, co jest najważniejsze, a co najmniej. Domek, który tutaj wykorzystałem, jest domek z Zaginionej. Nie musicie pisać tego w komentarzach, bo to jest domek z Zaginionej. A ten domek wybudowałem jakoś chyba w minutkę. Okej, pierwszą różnicą, którą możecie zauważyć w tych domkach, jest bryła. Tak, bryła jest tutaj najważniejsza i musicie to sobie zapamiętać. Kombinowanie z bryłą da nam ładny domek. Oczywiście to jest 1/5 sukcesu. Ale pierwszym trikiem z budowy jest to, żeby nie budować za dużych domów. Ale pierwszym i najważniejszym błędem i trikiem w budowaniu na samym początku, gdy nie jesteście jeszcze zaawansowani, jest to, aby budować domki małe. A najczęstszym problemem, który widzę na przykład, gdy przyjeżdża do mnie moja 8-letnia siostrzenica, która zaczyna budować w Simsach, jest to, że ona buduje te domki, uwaga, takiej wielkości. I to jest już największy błąd, no bo kurde, fajnie jest wielki dom, ale potem pojawia się taki problem, że te pomieszczenia są jakby takie wielkie. Tutaj zrobimy sypialnię, tu zrobimy kuchnię, tu zrobimy jeszcze łazienkę, tutaj nie wiadomo co i tak zostaje nam ogrom miejsca. Co później przekłada się na to, że te pomieszczenia nie są do końca przytulne, ciężko je urządzić i no są po prostu puste. Ale teraz możecie mi powiedzieć, kochany, kochany, uspokój się, bo jakby duże pomieszczenia też są fajne i można je fajnie urządzić. Owszem, to prawda, ale na samym początku waszego budowania, gdy zaczynacie i jeszcze nie jesteście pewni, co z czym się je, wystarczy, że zrobicie za duże pomieszczenie i już zrobi się brzydko. Dlatego, że różne style budowania wymagają różnych wielkości pomieszczeń. To zależy też, bo jakby to już jest od waszego gustu i tak dalej, ale to w późniejszych etapach, gdy już wasze budowanie będzie na wyższym poziomie. Bo na przykład w nowoczesnych domkach duże pomieszczenia są fajne, pożądane, bo można je w sposób minimalistyczny urządzić, tak Duże pomieszczenie, ładne, skromne dodatki i wygląda to bardzo, bardzo estetycznie. Jednak w tym poradniku, z racji tego, że to jest poradnik raczej dla początkujących, to skupimy się na tym, żeby po prostu budować te domki tak rodzinnie i przytulnie. No i w tych domkach po prostu duże pomieszczenia są raczej niepożądane i można szybko zrobić błąd i to, żeby było brzydko i tyle, więc póki co skupiamy się na małych pomieszczeniach. No i co, gdy mamy mniejszy domek, no to widzicie, możemy zrobić sobie tutaj na przykład sypialnię dziecka, tutaj możemy sobie zrobić niedużą łazienkę, tylko poczekajcie, przestawię sobie powiedzmy drzwi. Tu możemy zrobić właśnie niedużą łazienkę i tu jeszcze mamy na przykład miejsce na salon z kuchnią. I będzie nam to po prostu łatwiej urządzić i będzie przytulniej. Z racji tego, że mamy górę, na górze możemy umieścić na przykład sypialnię rodziców, łazienkę i jeszcze pokój dziecka. I na dole wystarczy taka przestrzeń, dodajemy schody i mamy małe pomieszczenie. Okej, ale nasza bryła dalej wygląda jak jeden wielki kloc, to prawda. Więc teraz przejdźmy do omawiania tego oto domu. I od razu wam mówię, że to jest ten sam domek, tylko że tutaj bardziej skupiłem się na bryle i jakby pokombinowałem, tak samo i z dachami, i z ogrodem, bo to będą dalsze kroki. A więc uwaga, no zróbmy z tego domku, ten domek, no proste no. To kilka kroków. Okej, usunąłem już sobie to, co w tej bryle było niepotrzebne i no i teraz robimy tą bryłę, no proste no. Na pewno przydatne będzie włączenie kratek, moi drodzy, mianowicie G. Tak, klikacie sobie G, no i wtedy pojawiają, znikają wam kratki. No okej, i co możemy tutaj zmienić? No po pierwsze, no to na pewno zróbmy coś takiego, żeby jakby łazienka będzie może tutaj. Powiedzmy, zaznaczamy sobie tutaj o łazienkę, proszę bardzo. No i tutaj na pewno zrobimy sobie też jakiś korytarz, żeby wiecie, było powiedzmy tak bardziej rozmaicie z bryłą. Tu jednak widzę, że będziemy mieli za mało miejsca, więc po prostu sobie przeciągnę nasze pomieszczenie. Dodatkowo, tak jak w domku obok, zrobimy sobie, uwaga, tutaj takie miejsce na schody, żeby wiecie, po prostu nie były pokazane, no bo schody nie są niczym atrakcyjnym. Można je schować, więc je schowajmy. No i zobaczcie, mamy już prawie to samo, zobaczcie. Widzicie? Prawie to samo. Coś się różni. Oczywiście, że coś się różni, mianowicie to pomieszczenie jest za duże, więc przeciągnę sobie je troszeczkę, żeby było mniejsze i bardziej przytulne. No i co? Mamy to. Dół już jest bardzo podobny. No i oczywiście ja nie mówię, żebyście się sugerowali tym domkiem, wiadomo. Tylko chodzi o to, żeby nie robić prostokątów kwadratu, tylko żeby nasz kwadrat urozmaicić jakąś wystającą łazienką, wystającym pomieszczeniem, żeby nie było to taki jeden wielki prosty kloc. Jak widzicie, tutaj nie potrzeba było wiele, tu trochę zmniejszyć, tu trochę wyciągnąć, tu coś postawić, no i widzicie, wszystko już jest zupełnie inaczej. No i teraz, moi drodzy, przechodzimy do góry. Tutaj jest troszeczkę już inaczej, tutaj zaczynają się większe schody, jednak to nie jest nic trudnego. Ważne, żebyście się trzymali tego, żeby góra nie była taka sama jak dół. W sensie 1 do 1 na górze było to samo, co na dole. O, widzicie?
Czyli po prostu nie, żeby nie wyglądało to o tak. Więc o wiele lepszym sposobem będzie pomniejszenie po prostu gór. Jak widzicie, ja tutaj zmniejszyłem ją bardzo, bardzo i zrobiłem z tego poddasz. Widzicie, tu nie jest nic 1 do 1, wszystko jest dużo mniejsze. Więc okej, tam gdzie mamy mieć schody, postawmy sobie schody, żeby zaznaczyć, gdzie one powinny być. Pamiętajcie, że możemy oczywiście teraz schody już łamać na różny fajny sposób. No i dajemy je w tym miejscu, zobaczcie. I od razu zaznaczamy sobie przestrzeń, no wiecie, żeby było luźno, żeby mogli sobie simowie bez problemu przejść. Jak widzicie, zastosowałem ten sposób również tutaj. No i teraz jak fantazja nas poniesie, tak zrobimy. Możemy zrobić sobie tylko jakiś zwykły prostokącik, żeby zaznaczyć taki ale jest to jednak coś małego, zbyt małego. No ale takie coś nam wystarczy, żeby zrobić dach, moi drodzy. Żeby dach mniej więcej wyglądał dobrze, no to wystarczy nam coś takiego. A później, gdy już ustawimy dach tak jak tutaj, możemy dołożyć sobie czegoś, co będzie fajnie wyglądało, na przykład coś takiego. Teraz nie wygląda to zbyt fajnie, ale zobaczcie, gdy dodamy dach, naprawdę to super będzie wyglądało. Jednak takie rzeczy dodatkowe, jakieś udoskonalenia naszej bryły mogą właśnie rodzić się, gdy będziemy robić ten dach. Oczywiście, gdy robimy bryłę na samym początku, to nie musimy zaznaczać żadnych tarasów, tak jak zrobiłem to tutaj i tutaj, tylko one przychodzą same z siebie, gdy już stawiamy te dachy i wpadają nam pomysły do głowy. Ej, tu fajnie będzie wyglądał taras, ej, tu też. I robimy. No i tutaj przechodzimy do triku numer 3. Dachy. Zrobienie takiego dachu, jak mam tutaj, naprawdę nie jest trudne, uwierzcie mi. Ale możecie oczywiście pójść na łatwiznę i zrobić taki dach. Uwaga, taki dach. I zazwyczaj tak robicie. Idziecie na łatwiznę, żeby się nie męczyć z dachami. I tutaj będzie nam potrzebna wyobraźnia lub inspiracja. Możecie się inspirować, to nie jest nic złego, pamiętajcie. Możecie wejść sobie w Google i wpisać domek i szukać domku. Proste. Nie każdy jest od razu alfą i omegą. Więc uwaga, patrzycie sobie na tą bryłę, no i fajnie by było coś bardziej pokombinować i z takim dachem, i z takim dachem. No i w zasadzie ja najczęściej pracuję na tych dwóch dachach, przyznam wam się szczerze. Reszty nie używam, tylko to i to. To są zazwyczaj dachy, których ja używam. No i sobie patrzycie, stawiacie sobie dach o tutaj, przeciągacie tak, żeby zrobić właśnie poddasze, no i macie już zrobione poddasze. To jest jeden krok. Ja też bardzo nie lubię na przykład, gdy dach wystaje o tak. To wygląda dosyć nieestetycznie, chyba że dalibyśmy tutaj jakiś ganek, werandę, taras. Nie wiem, co wam tam pasuje bardziej. No to oczywiście będzie to lepiej wyglądało, ale ja staram się właśnie robić dachy tak, które pasują do jakby podstawy bryły. No i uwaga, zastanawiacie się, co dalej, bo nie wiecie co, jak to fajnie wykombinować. No ale ja myślę, że kolejnym trikiem byłoby zrobienie jakiegoś małego tarasu. Teraz wydaje mi się, że tutaj fajnie by było zrobić jakiś ogródek, tak jak zrobiłem to właśnie tam. I fajnie, żeby ten taras był zadaszony, no bo wiadomo, będzie padało, żeby simowie nie zmokli. No i stawiacie sobie coś takiego, żeby tutaj zakryć tą część.
No i przeciągacie sobie po prostu dokąd wam pasuje. Ja myślę, że pasuje mi najbardziej dotąd. No i teraz uwaga, obniżamy tak, żeby było fajnie to wyglądało. Najczęściej robię to tak, żeby było to na równi w miarę z tym dachem o tutaj, żeby wiecie, nie było na przykład o tak, bo to też dosyć dziwnie wygląda, tylko żeby właśnie tutaj szczyt zgadzał się właśnie z tak mniej więcej tą linią, która pada tutaj z tego dachu. Wiecie, o co chodzi? Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Jednak to już jest wasza dowolność, bo na przykład fajnie by było, żeby tutaj z boku pojawiło się też jakieś okno, więc bez problemu możecie dać to sobie niżej, też będzie wyglądało całkiem dobrze. Pamiętajcie jednak, że czasem w załamaniach robią się takie jakby puste dziurki, więc podajecie sobie to tak na wyczucie do góry, do dołu i patrzycie, żeby to wszystko ładnie razem ze sobą współgrało. No i teraz właśnie przychodzi czas na dachy, które ja lubię bardzo. Jest to ścięty dach dwuspadowy. No i tutaj sobie myślę tak, no fajnie by było jakoś zakryć to, bo no nie wygląda to zbyt dobrze, prawda? Więc sobie robimy tak, bierzemy ten dach, no i kładziemy go sobie tak po prostu tutaj i tyle. Zniżamy sobie poziom, żeby w miarę właśnie był z tym poziomem, który jest tutaj tego dachu. No ale widzicie, z boku to niezbyt fajnie wygląda, więc przeciągacie sobie tutaj to. No i będziecie mieli zadaszony taras. Fajnym pomysłem też jest to, żeby wyciągać sobie te dachy. I tutaj przychodzi do nas z pomocą przycisk na klawiaturze Shift, moi drodzy, gdzie możemy po prostu wyciągnąć sobie jedną stronę, żeby tutaj z tej strony nam się też nie wyciągało, bo zazwyczaj jest tak, że jak pociągniemy, to obie nam strony się wyciągają zarówno tu i tu, ale gdy klikniemy sobie Shift, to możemy z jednej strony sobie to wyciągnąć. I ja lubię bardzo ten sposób. Tak samo również tutaj lepiej będzie wyglądało, gdy to po prostu wyciągniemy na przykład na dwie kratki czy jedną kratkę. Bardzo fajnie będzie to wyglądało zarówno tutaj i tutaj, dlatego że po prostu z tej strony możemy zrobić sobie taras zadaszony. I teraz właśnie przychodzi ten pomysł z tarasem. Widzicie? Bez problemu możemy sobie zrobić tutaj taras na przykład dwukratkowy. Bez problemu dwukratkowy taras będzie w porządku. Widzicie? I jest zadaszony. No i teraz płaski kwadrat sobie kładziecie tutaj, żeby po prostu móc usunąć i żeby było to jakby fajnie zrobione, bo później na przykład gdy zrobimy sobie taki podłogę właśnie z tego narzędzia, to będziemy mogli to bez problemu obramować czymś, bo obramowanie też jest fajne, ale do tego przejdziemy później. Ale bez tego, no niestety, zobaczcie, nie możemy za bardzo, więc tak robimy. Kładziemy to sobie, usuwamy to, co wcześniej postawiliśmy, no i mamy bryłę prawie gotową, dachy prawie też gotowe. No i tutaj przychodzi nam z pomocą znowu ten dach. Wyrównujemy sobie z bryłą, wyrównujemy sobie z dachem, zobaczcie, tutaj przyda wam się też przycisk Alt. O, jest równo, w miarę równo, możemy troszeczkę to jakby dopoprawiać, jakby takie małe kosmetyczne zmiany mogą nawet powstawać, gdy już meblujemy domek. Jednak nadal został nam ten problem małego pokoju na górze, zobaczcie. No jednak ten pokój jest trochę za mały, żeby cokolwiek z niego zrobić, no i mam bardzo mało dostępów do światła.
Więc tutaj możemy zrobić sobie znowu kombinowanie z bryłą. I jak widzieliście tutaj, ja po prostu sobie wyciągnąłem to poza dach. Będzie to po prostu fajnie wyglądało i będziemy mogli zarówno tutaj też dać dach i dać okno, czyli będzie jaśniej po prostu w pomieszczeniu. Moglibyśmy użyć, zobaczcie, czegoś takiego, ale przyznam wam się szczerze, niezbyt dobrze to wygląda, gdy robimy poddasza. Dlatego, że po prostu w tych poddaszach jest taki problem, że większość nie wystaje zbyt wiele za jakby szczyt ściany i wygląda to dosyć dziwnie. Więc tutaj znowu z pomocą przychodzi nam ścięty dach i ustawiamy go sobie tak, żeby było w miarę równo. No i tutaj widzicie, pojawia się problem tego, że mamy wystający dach. Klikamy sobie Shift, z tej strony chowamy, z tej nie chowamy i wszystko super wygląda. Można by rzec, bryła skończona. Jednak czegoś nam tutaj brakuje, a mianowicie tarasu, który mieliśmy zrobić na dole. Można go zrobić w połowie zadaszonym, żeby było więcej miejsca po prostu, ale można też zrobić go tylko zadaszonym, czyli ograniczyć się do kratki, czy tam dwóch kratek, które tutaj widzimy. Ale żeby nasi simowie mieli troszeczkę więcej miejsca, ja go sobie przeciągnę. Właśnie z tymi tarasami to jest kolejny trik, mianowicie ogrody. Ogrody i dodatki różne bryły, czyli po prostu jednym słowem dodatki, wykończenia, czy jak to wolimy. I ogólnie ja wiem, że ten dom jest z modami i ja to wiem, ale jakby możemy zrobić to zarówno bez modów i z modami. Te triki działają zarówno tutaj i tutaj, jednak z modami mamy większy wybór. To wiadome po prostu, więcej możemy pokombinować. Dlatego jakby takim małym bonusikiem ja was zachęcam, żebyście, nie mówię, pobierali ogromy modów, ale takie do wykończeń właśnie jakby domów, czyli takie na przykład jakieś dodatkowe ścianki, jak tutaj widzicie, czy ogrodzenia, czy jakby rośliny, czy też jakby takie, o, nie wiem jak to się do końca nazywa, ale no na przykład takie słoneczne, kurczę, nie wiem jak to się nazywa, rolety takie zewnętrzne, nie wiem jak to do końca nazwać. No po prostu takie rzeczy urozmaicają naszą grę, nie ważą wiele i na pewno nie zepsują wam gry, ale możemy fajnie ozdobić tym domek. Szczególnie zwrócę wam uwagę na te słupy, które one są zresztą chyba od Peacemakera. Zostawię wam je w komentarzu, bo naprawdę nimi można zrobić wiele. Oczywiście można by było tutaj użyć słup zamiast tego taki, wiecie, nie wiem jak to się nazywa do końca, kolumna. Możemy ją użyć, oczywiście, ale nie ma to tyle kolorów, co właśnie to. Ale no bez problemu będzie to wyglądało również tutaj dobrze. No i oczywiście minus kolumn jest taki, że nie możemy stawiać je pomiędzy kratkami, a tutaj te rzeczy oczywiście możemy. Ale jak widzicie, ta bryła jest zrobiona bez modów, ta z modami i niczym one się nie różnią. No ale jak mówię, kolejnym trikiem jest ogród i wykończenia, więc do tych wykończeń przejdźmy. I pokażę wam, że zarówno używając rzeczy z gry bez modów można fajnie coś zrobić.
Możemy zarówno użyć na przykład takich okien, które też będą wyglądały tutaj w porządku, jednak tutaj do tej bryły będzie pasowało coś bardziej, wydaje mi się, nowoczesnego. No ale na przykład takie okna będą tutaj jakby naprawdę się dobrze sprawdzały. Widzicie? Zobaczcie. Dajemy takie okna, takie okna i wygląda naprawdę git. Ale ja, żeby nie zaburzać mojej koncepcji, użyję modów. Ale bez problemu, bez modów też możecie to wykończyć, uwierzcie mi na słowo, bo na moim kanale jest tyle speedbuildów z rzeczami bez modów, więc jak użyję tutaj modów, mam nadzieję, że nie będziecie na mnie źli. No ale tutaj wydaje mi się, że podstawą będzie coś takiego, co nazywa się obrzeża dachu. Fajnie jest je dawać, bo ładnie wyglądają, naprawdę, zobaczcie. Można tutaj różne kolory użyć, na przykład czarne. Ja zazwyczaj używam właśnie czarnych lub białych, raczej tutaj żadnych innych nie, bo nie ma też jakby dachów pasujących do tego, ale białe i czarne często się przydają. No i oczywiście od razu ustalimy sobie kolor dachu. Tutaj właśnie z wyspiarskiego życia jest bardzo fajne obramowanie, o, jakby wykończenie, nie wiem jak to się nazywa, czekajcie. Pokrycie dachu, o tak, pokrycie, pomalowanie, pokrycie, nieważne. Bardzo fajnie to wygląda i widzicie, już nam się coś zmienia. Przydałoby się dać również tutaj taki mini tarasik, bo będzie właśnie to lepiej nam malować i lepiej nam na przykład, gdy będziemy robić fundamenty, bo fundamenty również możemy zrobić. Ja raczej zrobię w tym domku bez, bo jakoś bardziej mi pasują. Kolejną rzeczą będą okna. Okna i drzwi to jest kolejna rzecz, która powinna się pojawić zaraz po zrobieniu bryły i dachu. Bierzemy sobie nasze wymarzone okna i po prostu stawiamy, gdzie nam pasuje. Ja raczej sugeruję się tym, jak pasuje mi coś z zewnątrz niż wewnątrz, dlatego że później można to jakby fajnie ograć meblami i niekoniecznie skupiać się na tym, żeby wyglądało to z środka dobrze, tylko skupiać się na tym, żeby wyglądało z zewnątrz lepiej. Bo jakby wszyscy widać jakby z drogi nasz dom. No i tak, dajemy tutaj takie okno, które tutaj nam się sprawdzi jak najbardziej. Czy to okno gdzieś jeszcze będziemy dawać? Wydaje mi się, że możemy je dać również tutaj. Jak widzicie, tutaj też dałem. I z oknami z modów jest ten plus, że jest ich ogromny wybór i możemy sobie takie i takie i w ogóle, więc jakbyście chcieli, to wam też polecam pobierać, ale jeżeli gracie bez modów, no to bez modów też da się to fajnie ograć. Obudowywujemy to po prostu oknami tarasowymi i możemy od razu też dać drzwi tutaj tarasowe. Fajnie będzie przeszklone, dużo światła w środku i simowie będą mieli piękne widoki. Wiadomo, że w łazience starajmy się raczej używać takich mniejszych okien, dlatego że, no wiadomo, w łazience nie dajemy ogromnych okien na całą ścianę, dlatego że może ktoś nas podglądać, jak będzie chciał. Więc tutaj możemy postawić na takie lufciki. Zarówno tutaj, jak i tutaj, tam gdzie mamy schody, lufciki będą fajnie wyglądały. I po prostu, żeby nie przesadzić też z oknami, bo jak za dużo okien, to też nie wygląda to zbyt fajnie. Dlatego takie małe okienka będą tutaj jak najbardziej w porządku wyglądać.
No i tutaj wydaje mi się, żeby było więcej światła, dam też sobie okno. No i z racji tego, że tutaj jest taras, to też damy sobie okno tarasowe, moi drodzy. Pokażę wam taki fajny trik, mianowicie, ja często tego używam. O, tutaj możemy sobie jeszcze zbić ściany. Taki fajny trik, na przykład podoba wam się jakieś okno i uważacie, że fajnie wyglądałoby jako okno tarasowe, jednak nie jest drzwiami, czyli nie mogą oni po prostu wyjść na ten taras. Można to zrobić w sposób taki, że szukamy sobie framugi i dajemy sobie framugę, taką największą jaką się da, widzicie, ona jest akurat taka i możemy ją tutaj dać. Ja mam jednak takie fajniejsze z modów, więc użyję ich tutaj. O, widzicie, wybieramy sobie taki sam kolor jak drzwi i dajemy i będzie to oczywiście w 100% funkcjonalnymi drzwiami. I robię to zarówno na górze, jak i robię zarówno to na dole, dlatego że te drzwi, te okna, te drzwi w zasadzie nie są funkcjonalne. Jeszcze oczywiście z frontu możemy dać sobie jakieś ładne okna i ja bardzo lubię też kombinować z takimi oknami, że nie daję okien takich samych w całym domu, tylko lubię też pokombinować, żeby tu dać jakieś inne, tu dać jakieś inne, tylko pamiętajcie, żeby one raczej były w podobnej kolorystyce i żeby jakby nie odbiegały od siebie odcieniem za bardzo, bo może to wyglądać dosyć dziwnie, śmiesznie czy coś. Więc tutaj właśnie użyję takich okien, które są tak przeszklone. I troszeczkę wystają jakby poza bryłę. Widzicie? I tu można ustawić sobie fajnego kwiatka jakiegoś. W grze chyba też podstawowej mamy takie rzeczy, o ile się nie mylę. O, mamy, oczywiście, tutaj mamy zablokowane takie okno duże, ale jak najbardziej możemy również takiego okna dużego użyć i będzie fajnie on wyglądał. No i co? Jak okna mamy zrobione, no to możemy też umieścić drzwi. Na tarasie już umieściłem drzwi, więc zostają tylko te zewnętrzne i wewnętrzne. Z zewnątrz dajemy sobie takie, które pasują po prostu nam do... A w środku to już jakie nam po prostu pasują do wnętrza. No i mamy po części to zrobione. No i teraz przychodzą wykończenia, moi drodzy. I teraz możemy wykończyć zarówno takimi kolumnami, czyli możemy dać sobie tutaj kolumnę, tutaj kolumnę, możemy dać sobie tutaj kolumnę, żeby to fajnie wyglądało i żeby nie wisiał ten taras w powietrzu. Jednak jak wiecie, jest z nimi taki problem, nie można ustawiać się ich jak się chce. Więc ja użyję tych od Peacemakera. Są świetne. Jak widzicie, on ma sporo innych takich rzeczy. No i teraz tak, zazwyczaj daję to w rogach, bo w rogach będzie to fajnie wyglądać. Możecie też najpierw pomalować domek, oczywiście, jednak ja zazwyczaj malowanie zarówno we wnętrzach, jak i gdy robię domek, to jak robię bryłę, to właśnie najpierw stawiam na takie dodatki, a później to, co mi pasuje, ustawiam właśnie malując. No i widzicie, takie małe nic, ale zobaczcie, już wygląda to 100 razy lepiej. No i dajemy sobie tutaj, żeby to nie wisiało w powietrzu, żeby taras nam nie wisiał w powietrzu. Kilka małych kroków i mamy zrobione. A, jeszcze na górze.
I pamiętajcie, gdy robimy coś takiego, to starajmy się być konsekwentni i tam, gdzie to fajnie wygląda, to po prostu to dać, a tam, gdzie nie, to po prostu tego nie dawać. I tyle. Tutaj są też takie fajne półścianki, które możemy użyć na przykład jako kawałek ogrodzenia, czy czegoś takiego, właśnie dając je tutaj gdzieś na tarasie. No i wygląda to całkiem spoko, bo ciężko jest znaleźć pasujące ogrodzenie, a tutaj używając czegoś takiego można bez problemu to sobie tak wtopić w domek. No i co, mamy w miarę skończoną bryłę, więc możemy teraz pomalować. No i tutaj właśnie skupiając się na tym, jak wygląda ogród i cała fasada domu z zewnątrz, no to po prostu dzięki temu nasz domek będzie wyglądał lepiej. Gdy przyłożymy do tego więcej pracy i bardziej się na tym skupimy, im więcej fajnych rzeczy dodamy, będzie to lepiej wyglądało. I to jest właśnie ten, uwaga, czwarty trik. Tak. No i tutaj zarówno możemy sobie dać jakieś fajne podłogi i pamiętajcie, żeby dać je zarówno na tarasach, jak i na tym przednim ganku, żeby to wszystko się zgadzało. Możemy też użyć takich rzeczy jak fryzy i obrzeża zewnętrzne. I uwaga, bierzemy sobie czarny, bo oczywiście czarny będzie nam tutaj najlepiej pasował. I dajemy sobie je tutaj na taras, będzie to fajnie wyglądało. I możemy dać sobie też tutaj i ustawiamy tutaj i fajnie to wygląda. Na pewno jest to jakiś fajny, miły dodatek. No i co, z racji tego, że mamy już większość wykończone, to możemy jeszcze dać sobie ewentualnie tutaj jakieś ogrodzenie, płotek, nie wiem, żeby po prostu zabezpieczyć, żeby nikt nie wypadł, o tak. No i co, przechodzimy, moi drodzy, do malowania. Fajnym pomysłem jest to, żeby mieszać dwie farby, nie dawać po prostu wszystkiego, całego domku tak w tym samym kolorze. Zobaczcie, ja dam. Dużo osób tak robi, no bo wygląda to dosyć tak, bo wygląda to dosyć dziwnie moim zdaniem i nieprzyjemnie po prostu, nie podoba mi się, jak jest tak zrobione. Więc ja wybieram sobie w miarę pasujące do siebie jakieś odcienie, jakieś na przykład do drewna kamienie pasują, jak robimy jakieś zwykłe kolory, to możemy użyć takich właśnie jakichś ozdobień, nie wiem jak to się nazywa, tekstur, które są udostępnione nam przez Sims. No i ja tutaj użyję właśnie takich cegiełek, bo cegiełki właśnie fajnie wyglądają z drewnem, możecie to sobie zapamiętać. No i malujemy, moi drodzy, tam gdzie uważamy tak, że będzie to wyglądało w porządku, tam to po prostu dajemy. Ja uważam, że tu będzie to wyglądało fajnie i sobie właśnie wybrzuszenia w bryle, na przykład tutaj mamy coś takiego, to fajnie jest to pomalować na przykład na inny kolor i będzie to fajnie wyglądało. No i mamy pomalowane. No ale to jednak nie jest to samo, nie? Jednak czegoś nam tutaj brakuje, moi drodzy. Coś jest nie tak. No i teraz, moi drodzy, bierzemy rzeczy z zakładki. Uwaga, już wam mówię, jak ona się nazywa.
Rzeźby ścienne. No i tutaj możemy poszaleć, moi drodzy, mianowicie z kwiatkami, z jakimiś wykończeniami, z takimi tutaj roletami. Możemy też dać jakieś roślinności, ale tutaj chyba raczej za bardzo mi nie pasuje. Ewentualnie na tarasie mogę dać jakieś, wiecie, takie roślinki czy coś takiego. No ale zdecydowanie już fajniej to wygląda. Możemy też użyć jakichś daszków, możemy użyć też jakichś kwiatków, jak widzicie tutaj. O, możemy dać taki kwiatek i też fajnie to wygląda, czy też jakieś różne takie ozdoby. Po prostu trzeba się tym bawić. No i najważniejsze w tym piątym triku jest ogród. Jak widzicie, ogród tutaj dał bardzo dużo, bo tu jest taka, okej, fajna bryła, spoko, ale tak bez szału, dupy nie urywa, nie? A tutaj, jak widzicie, kilka roślinek może zmienić naprawdę dużo. W Simsach roślinki są naprawdę ładne. Jak możecie zobaczyć, dajemy sobie jakieś drzewko takie, które też ma jakieś swoje już... O, widzicie? Też ładnie są zrobione teksturowo i będą fajnie pasowały. No i to już zależy od was, czy chcecie coś bardziej zrobić takiego kwiatkowego, czy bardziej wystarczą wam rośliny. No i dajecie sobie gdzieś z przodu, gdzieś z boku, gdzieś tutaj właśnie pod tym tarasem, żeby coś było. Też dajemy sobie z tyłu, bo pamiętajcie, to, że jest z tyłu, to nie znaczy, że tego nie widać, bo widać. No i po prostu dajemy według uznania. I tyle, no co tu więcej powiedzieć. Tam, gdzie wam pasuje, tam dajecie. Tak, żeby troszkę tego było, ale też nie za dużo. Takie różne roślinki. Pamiętajcie też o drzewie. Drzewo możemy sobie powiększać i pomniejszać, więc tutaj gdzieś z boku damy sobie troszkę mniejsze, gdzieś z tyłu damy sobie troszkę większe. No i wygląda to już zdecydowanie lepiej. I jeszcze trochę więcej roślinek, tutaj zarówno tutaj, jak i z przodu, i z tyłu, no gdzie wam po prostu pasuje. Pamiętajcie, żeby też przy drzewkach starać się dawać jakieś roślinki, żeby nie wyglądały tak pusto. No i gdy mamy te krzewy, roślinki porozstawiane, to przychodzi czas na jakieś małe kwiatki. I jak widzicie, ja zazwyczaj daję te z gry, bo z gry są bardzo ładne, bardzo mi pasują, więc wybieramy sobie jakiś kolor, który też nie będzie rażący i będzie po prostu pasował. No i tutaj dajemy sobie z przodu gdzieś, gdzieś właśnie z boku przy tych roślinkach, gdzieś z tyłu też dajemy, żeby było no tego całkiem sporo. Możemy dawać różne rodzaje, tylko żeby to mniej więcej pasowało. To już sami zobaczycie, czy coś pasuje do czegoś, czy nie. No i mamy to już jakoś mniej więcej zrobione, więc teraz uwaga, kamyczki. Kamyczki to też jest ważna sprawa. Mianowicie dajemy sobie tak, żeby było ich dużo, bo kamyczków nigdy za wiele, tylko no dobra, jak zaczniecie ustawiać tak każde przy sobie, to może być czasem za wiele. Oczywiście, gdy chcecie zrobić skalniak, pamiętajcie o wpisaniu kodów, jakby kody to są dostępne u mnie na kanale też, możecie sobie zobaczyć pod filmem kody i triki do The Sims 4, tam jest sporo fajnych kodów, które ułatwią wam budowanie. No i Koniec. To są wszystkie porady, które chciałem wam dać w budowaniu. W zasadzie została jeszcze jedna, piąta. Mianowicie inspirujcie się. Inspiracja na początku budowania jest ważna. W zasadzie inspirujcie się i trenujcie. To jest jakby piąty trik. Bo uwaga, możecie wpisać sobie gdzieś na Pinterestie, możecie w Google sobie wpisać, gdzieś na Instagramie i szukać sobie domku. Możecie je odtwarzać w grze, możecie je po prostu się nimi inspirować, co jaka dana kolorystyka i tak dalej. Ważny jest też trening. Im więcej budujecie, tym więcej przyzwyczajeń sobie robicie, które stosujecie. Później wejdzie wam coś do głowy i jakby bez tego nie będziecie wyobrażać sobie domku. I na pewno, gdy będziecie trenować, to wam to nie zginie, będzie wam lepiej wychodzić, będą wam lepiej wychodzić, no i będzie dachy, chodzić lepiej bryła, wiadomo, bo później będziecie kombinować, tutaj coś dodacie, tu trochę zmienicie i będzie wam to wychodzić i będzie wyglądało to ładnie, uwierzcie mi. 5 trików do budowania wydaje mi się bardzo przydatnych i mam nadzieję, że będziecie się do tego stosować. Jak dla początkujących to wystarczy, wystarczy na pewno. Oczywiście ja nie mówię, że musicie mnie słuchać się do końca, bo oczywiście może coś wam się podobać, coś nie, możecie to zmienić bądź nie. Jak to już jakby wasz gust, wasza wyobraźnia i wasza decyzja. I broń Boże, nie uważam się za guru budowania. Nie mylcie mnie z tym, bo ja też nie umiem czasami budować. Coś zacznę budować, coś mi nie wyjdzie, usuwam. Nie demotywujcie się tym, że coś wam nie wyjdzie. Zróbcie to jeszcze raz. Jak wam nie wyjdzie, zróbcie to jeszcze raz. I tyle. Ja dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Subskrybujcie, lajkujcie, zaglądajcie na moje media społecznościowe. No i oczywiście zajrzyjcie do filmiku kody i triki do The Sims 4, bo tam są najważniejsze rzeczy właśnie powiedziane o tym, co tutaj wykorzystywałem. No i dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że poradnik był przydatny. Pa! Buziaki!